Czy wiesz, że jest kilka czynników, które pomagają dziecku przejść przez rozwód, rozstanie rodziców? A czy wiesz, że jeden z nich jest najważniejszy? Nazywam się Magdalena Bajsarowicz. Pracuję z osobami, które się rozwodzą, które się rozstają. Pomagam im zarówno jako psycholog odnaleźć się w nowej rzeczywistości, również jako prawnik. Zabezpieczam ich interesy prawne. Pracuję i pomagam też dzieciom rozwodzących się, rozstających rodziców znów poczuć się bezpiecznie. Jest wiele zmiennych, które albo pomagają dziecku przejść przez rozwód, rozstanie rodziców i zaakceptowanie i odnalezienie się w nowej rzeczywistości, ale są też różne czynniki, które mogą przeszkadzać. Chciałabym dzisiaj Ci powiedzieć o rzeczach, które są najważniejsze i które najbardziej pomagają. Natomiast zwrócę szczególną uwagę na jeden czynnik, który determinuje to, jak dziecko, czy dziecko będzie miało konsekwencje, będzie długo odczuwało konsekwencje rozwodu, rozstania rodziców, czy te konsekwencje będą krótkoterminowe. Pierwszy, pierwszy czynnik, który może pomóc dziecku w, w przejściu przez rozstanie i rozwód rodziców, należy do, należą do niego takie czynniki indywidualne, które są związane z wiekiem, które są związane z płcią, temperamentem i osobowością dziecka. I na tym etapie przed rodzicem stoi szczególne wyzwanie, bo wszelkie swoje działania wspierające czy informujące o rozwodzie, o rozstaniu musi dopasowywać zarówno do płci, jak i do wieku, ale też powinien uwzględniać temperament i osobowość dziecka. Jeżeli Twoje dziecko jest dzieckiem, które słabiej adaptuje się do, do zmian, a bynajmniej potrzebuje do akceptacji więcej czasu, to również powinieneś, powinnaś to uwzględnić. Natomiast jeśli Twoje dziecko szybko potrafi zaakceptować pewne zmiany, jest dzieckiem otwartym i łatwo mówi o swoich emocjach, wówczas z takim dzieckiem pracuje się inaczej. Natomiast jeśli Twój syn bądź córka są bardziej zamknięci w sobie, potrzebują większego wsparcia, potrzebują wręcz w pewnych momentach prowadzenia i wyznaczania tego, co dziecko powinno robić, to również powinnaś, powinieneś uwzględnić to w swoim działaniu. Natomiast te czynniki, o ile są nie do końca zależne od nas, to absolutnie zachowanie rodzica jest zależne od danego rodzica. Czyli albo wspierasz swoje dziecko i dopasowujesz swoje działanie do tych czynników indywidualnych, które posiada dziecko, albo nie potrafisz niestety wskazać dziecku i dopasować odpowiedniego zachowania do sytuacji, w której ono się znajduje. Kolejnym czynnikiem, i jest to czynnik najważniejszy, jest to czynnik związany z rodzicem, czyli tego, czyli tym, jaką on postawę przyjmuje, tym, jaką rodzic ma więź z dzieckiem, czy jest świadomy, czy prawidłowo przeprowadza dziecko przez, przez rozwód, rozstanie, czy dobrze wspiera, czy potrafi zidentyfikować potrzeby dziecka, a może je lekceważy. I tutaj chciałabym przytoczyć taką sytuację, bo poprosił, poprosił mnie o konsultację jeden z rodziców, którego dziecko było pod opieką psychologiczną, miała, miało świetnie sieć wsparcia rozbudowaną, rozmawiało i, i, i było wspierane przez środowisko zarówno rodzicielskie, zarówno rodzinne, natomiast od strony dziadków i ciotek i wujków, jak i również w środowisku szkolnym uzyskiwało to wsparcie. Natomiast dziecko nie do końca radziło sobie z, z rozwodem i rozstaniem rodziców, więc moje pytanie do, do tego rodzica brzmiało, w jaki sposób ten rodzic się zachowuje. Po czym rodzic stwierdził, że skoro wszyscy dookoła tak wspaniale zajmują się dzieckiem i, i tak wspaniale wspierają je w tym, że, że jego rodzice się rozwodzą, to ściąga to odpowiedzialność z rodzica i, i w tej sytuacji już rodzic absolutnie nic nie musi robić. Więc wracając do, do omawianego przeze mnie czynnika, absolutnie to na Tobie leży największa odpowiedzialność i pomimo tego, że będziesz miał środowisko, będziesz miał wsparcie innych osób, które będą pomagać Twojemu dziecku odnaleźć się w, w czasie po rozwodzie, po rozstaniu rodziców, to największa praca i największa odpowiedzialność spoczywa jednak na Tobie. I w momencie, kiedy zaczęłam przygotowywać rodzica i, i przedstawiać mu plan, w jaki sposób on powinien się zachowywać w stosunku do swojego dziecka, to w ramach tej naszej współpracy zachowanie dziecka absolutnie zmieniło się i zaczęło już budować tą nową, tą nową rzeczywistość wspólnie z rodzicem. Ostatnim czynnikiem, o którym powinieneś, powinnaś wiedzieć, który pomaga dziecku w odnalezieniu się w, w rzeczywistości po rozwodzie, rozstaniu rodziców, jest ten czynnik, o którym wspomniałam wcześniej, społeczny i należą do niego Szkoła, przedszkole, wsparcie pedagoga szkolnego, wsparcie psychologa szkolnego, jeżeli taki jest i, i dziecko chciałoby, i rodzic zarówno zasięgnąć jego wsparcia. Jest postawa dziadków. Nagrałam film bardzo wyczerpujący temat, jaka jest rola dziadków w rozwodzie, rozstaniu rodziców swojego wnuka, swojej wnuczki. Więc jest również rola rodzeństwa, jeżeli w, w Twojej sytuacji masz, masz kilka, masz kilkoro dzieci. Więc owszem, jest kilka zmiennych, które pomagają dziecku przejść przez ten trudny etap w jego życiu, natomiast nie obędzie się i największa odpowiedzialność leży na rodzicu. Jeśli temat rozwodu i, i rodzicielstwa w trakcie, w trakcie rozwodu Ciebie dotyczy, serdecznie zapraszam Cię na bezpłatny webinar, w którym przedstawię Ci, jak wygląda rozwód oczami dziecka, jakie są ważne kwestie do tego, aby dziecko jak najmniej boleśnie przeszło przez rozwód, rozstanie. Tematem webinaru będzie, jak ochronić dziecko przed traumą rozwodu, rozstania rodziców. I jeśli jesteś rodzicem w trakcie rozwodu, temat ten jest dla Ciebie niezbędny. Jeśli chcesz dowiedzieć się szczegółów, zapraszam Cię, kliknij w link, który znajduje się w opisie filmu i tam wszystkiego niezbędnego dowiesz się, aby zapisać się na webinar. Do zobaczenia!
Jeśli uważasz, że ten kanał jest dla Ciebie, a treści przydatne, zasubskrybuj go. Chcę stworzyć miejsce, gdzie będziemy się wspierać. Moim celem jest, żeby każda osoba rozwodząca się otrzymała wsparcie emocjonalne i psychologiczne, miała dostęp do rzetelnej wiedzy prawniczej oraz możliwość jak najlepszej reprezentacji swoich spraw.